Witajcie na pierwszym filmie na moim kanale. Ja jestem Endkrab. Zapraszam Was na pierwszy odcinek, który jest bardziej w roli informacyjnej. Także mój pierwszy gameplay pozwolę Wam wybrać między dwoma grami. Pierwszy to Morrowind, a drugi to Oblivion. Jeżeli wybierzecie Morrowind, możecie też jeszcze do tego wybrać, czy chcecie, żebym wgrał moda, żebyśmy mieli pokazane misje na mapie, czy gramy tak, jak twórcy przewidzieli. Planuję także wstawiać shorty w tego samego dnia, w którym wrzucę odcinek. Odcinki planuję robić jako daily. Także jeżeli macie pytania, to możecie napisać, ja na nie odpowiem. Dziękuję, do widzenia.